Witam wszystkich na moim kanale PoliPino78. Dzisiaj jest środa, 1 grudnia i wziąłem się za kucharzenie, wiecie? Wiem, wziąłem się za kucharzenie. No, dzisiaj kucharzę, o, pokażę wam. Dzisiaj kucharzę, o, przepraszam. Dzisiaj kucharzę pierś z indyka. Tu mam pierś z indyka. Tu już mam tego indyka pociętego, tak, przyprawionego na kostki, widzicie? O, tak. No i tego drugiego muszę za chwilę obrobić. A to potem do tego podsmażę trochę cebulki z grzybkami. Z grzybkami. O, tu są grzybki. Proszę bardzo. Potem do tego doda się, kochani moi, jedną rzecz. Gdzie to jest? O, tomato basil sauce. O, to się doda. To proszę, zobaczcie sobie. I potem tego indyczka w tym oto chińskim woku. O, fajne urządzenie, bo tak można fajnie smażyć, nic się olej nie wylewa poza patelnię, jak na takich zwykłych patelniach. Także lubię w tym robić to. No a potem po podsmażeniu indyczka dodam sosu, dodam grzybków wcześniej, dodam marcheweczki. O, tu jest marcheweczka, proszę bardzo. Oczywiście grzybki podsmażę, zanim dodam indyka. No i to chyba to wszystko. A potem po prostu dorobię warzywka. Mrożonki kupiłem, ale takie ważne, bo nie zawierają non-GMO, czyli nie mają jakichś tam hormonów i innych dziadostw. Ten znaczek ponoć jest bardzo ważny, chociaż któż to wie, czy to prawdę mówią dzisiaj. Ale taki jest zamiar kucharzenia. I taki, wiecie, kochani moi, jest zamiar zjedzenia dzisiejszej kolacji. Właśnie coś dobrego, coś smacznego. I tak, żeby, no, żeby kto powiedział, ktoś by to powiedział, już w porządku, mój żołądku. <laughs> No, także pozdrawiam was wszystkich, a pokażę wam pod koniec, jak to się będzie wszystko pięknie robiło i kucharzyło. To na razie.
Oops. Now dodamy, we will add some milk. Milk. Okay, so this is basically what I will now cook like this, simmer, whatever. So I need to slow down the power. Zmniejszamy ogień i tak gotujemy. I tak gotujemy.
Witam znowuż w czasie tego procesu gotowania. Mam nadzieję, że podoba się Wam to, co widzicie na swoich ekranach. Tak, już widzicie, jest pomieszany indyk z sosem pomidorowym i ze śmietaną. Także teraz będzie tylko dochodził do siebie, żeby powstała taka, wiecie, elokwencja smaku, kwintesencja pomidora, kwintesencja bazylii, śmietany i rozmarynu. Tak, żeby ten indyk nie rozpłynął mi się na widelcu, ale w buzi. <laughs> Także słuchajcie, no lubię kucharzyć, a tym bardziej lubię kucharzyć właśnie dla Was. Dla Was to robię, po to te filmiki kręcę, żebyście widzieli, jak ja kucharzę w tej kuchni, tej amerykańsko-polskiej kuchni. Tutaj, kochani moi, nie ma żadnej lipy. 100% mówię. Nie ma żadnej lipy. Tu się gotuje autentycznie, smacznie i po chłopsku. A nawet delikatne panny z rodem z królewskiego stanu też i zjedzą i pochwalą. Także pozdrawiam wszystkich. To do usłyszenia. To na razie łapki w górę, subskrybujcie kanał i oczywiście udostępniajcie to dla innych.